W Minecraft. No, pół dnia temu nagrałam odcinek, a dzisiaj idziemy, wy, idziemy do Nederu. Do Nederu, widzowie. Powymieniać się z tymi całymi... O nie, no naprawdę! No naprawdę! Muszę... <laughs> Co tak... Co mnie to porobiło, żebym tak, żebym tak robił? Nie, no coś ich chyba kompletnie pokićkało. Ja chcę pójść do Nederu, a nie do jakiegoś gówna. Dokopię od razu te całe wszystkie... O ja pierdzielę, dokopię te wszystkie... Yy, bo mam sześć yy, no, obsydianu, a my muszę wykopać osiem, więc... A ja sześć. No nie, no coś was pokićkało kompletnie. O, mam osiem. I teraz idziemy do Nederu. W tej chwili powymieniamy się z tymi wszystkimi villagerami. Myśl, z tymi takimi, nie villagerami, tylko potworkami. Mamy nadzieję, że dadzą mi enchantowany, nie wiem, yy, z trzydzieści tych całych biblioteczek? Mam nadzieję, bo jak tak, to będzie przebosko. Może jakiś tam pies, kot wejdzie i co ja mam, i co ja mam poradzić mu? No nic, widzowie, nic. Więc idziemy szybko do Nederu. Yy, tak, nagrywa się. Myślę, że się nie nagrywa, ale się nagrywa dopiero dwie minuty. Więc odbieram, odbieram. Gdzie to mam? Yy, yy. O, mam zapalniczkę. O nie. O tak, i mam opsa. Dobra. Mam zapalniczkę i opsa, więc w tej chwili wybieramy się do Nederu. Mam nadzieję, że w tym Nederze będzie jakoś fajnie.
O nie, raczej nie. Nie tu, bo jeszcze coś się stanie i będzie klops. Totalny klops. A ja wolę, żebym ja... No nie, ja muszę mieć wszystko przygotowane, ja nie mam wszystko przygotowane. No nie, nie gadajcie widzowie, że to jakieś... Nie gadajcie widzowie, że to jakiś do dupy portal wyjdzie. Jak tak, się wkurzę na maksa. O, to nie jest, a to nie będzie przyjemne. Mówię, jak się wkurzę na maksa, to to w ogóle nie będzie przyjemne. Eee, mój brat też gra w Minecrafta, jest obok właśnie mnie. No i... Ale on gra na laptopie, ja gram na telefonie, więc... On ma chyba tak trochę lepiej. O Jezus Maria. Ile jeszcze? Dwa obsa naprawdę muszę wykopać. To jest jakieś tragiczne. No naprawdę tragika. A, co ja robię, co ja robię, co ja robię? Idę do tej kopalni, tej całej kopalni, co przed chwilą byłem i nie wykopałem wystarczająco obsydianu. A chcę mieć bardzo dob- dobre rzeczy z nederu. <gasps> Myślałam, że spadł.
No nie, no szlak mnie trafia. Jeszcze dwa pozostało. I będziemy mogli iść do nederu, tak! Nareszcie się doczekałem pójścia do nederu. Musicie to, ten obejrzeć film, bo naprawdę starałem się. Tyle robiłem, żebym ja, żebym, żeby jak najlepiej dla was widzowie nagrać film. No nie wiem, czy jest zbyt dobrze, ale mam nadzieję, że jest wystarczająco dobrze, żebym, żebyście postawili takie sto, sto subskrypcji. I łap, łapki w górę na pewno klikajcie, subskrypcję i dzwoneczek, to naprawdę mi pomoże. A teraz biorę złoto. O Jezu, gdzie te złoto, gdzie te złoto, ludziska? O, mam złoto. Dobra, tam biorę złoto i się nie zastanawiam, bo naprawdę. Cieszymy się, że idę do nederu wreszcie. I mam portal do nederu. Klikamy co... I gdzie jesteśmy? W nederze? Gdzie? Nie no, bez jaj. Oje. <gasps> Tak, mam! Mam! Cześć! Wymień coś! Proszę! Bardzo dobrego, bardzo dobrego, bardzo dobrego, bardzo dobrego. Co? No. Ender perły! Widzowie! Widzowie! To są... Ja mam zarąbiste życie. Dajesz coś lepszego, lepszego! Trzy, dziesięć żel... dziesięć... Ja pierniczę. Kula szlamu.
<sighs> Ej, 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 ty, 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 ty. A ja z tobą nie skończyłem jeszcze. Łap to. No i proszę, żeby coś naprawdę dobrego nam dał, bo to naprawdę jest jakieś okropieństwo. O Jezu, ludziska, żenada. Po prostu żenada ludziska. On, gościu dał jakieś, nie wiem, badziewne do żelaza. O, nie wiem, jak się w ogóle to nazywa, zapomniałem, widzowie. Nie no, ludzie, no. Widzowie. Jeszcze to zostało. Daj ja coś dobrego. Tylko perełki są dobre, no. <gasps> Co on dał? Widzowie? Co on dał? Odłamek nederytu! Widzowie, mogę sobie nederytowe rzeczy zrobić. <clears throat> Widzowie, odłamek nederytu. A, dobra, ja wiem, jak nederyt trzeba zrobić. Stać, stać, stać. Muszę jeszcze do nederu pójść. Ty. Zapomniałem. Przecież te całe rzeczy, te złoto muszę wykopać. Kwarc, kwarc, złoto. Oje, o nie, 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 o nie, nie, nie. Dobra, niestety muszę tam pójść.
A, widzowie! O, o. Prawie spadłem! Szybko jeszcze wykopię te całe kwarc, widzowie, bo dobrze z niego wydobywać level. Ej, naprawdę dobrze! Nie to, że ja zdobyłem odłamek nederytu, to jeszcze ja mam prawie, będę miał prawie nederytowe rzeczy i to w tak słabym momencie. Nether, widzowie, zajebi... Nie, musicie pod tym filmem zostawić łapkę w górę, subskrypcję, bo to jest nie, niemożliwe, co się na tym, na tym secie dzieje. I muszę jeszcze zaraz pójść do Netheru kolejny raz, bo yy, jak to wam mówić? Yy, nie, od razu pójdę, bo nie chcę tracić czasu. Nie chcę tracić czasu w ogóle, bo tak dobrze jest w Netherze, tyle rzeczy się dzieje w Netherze, że głowa mała, a po drugie widzę kolejne złoto. Nie! Widzę! Spaliły się!
Widzowie, jestem uratowany. Jestem po prostu uratowany. Nie, to nie może być prawda. To nie może być prawda. Idę, idę szybko spać, bo to... Jestem mało uratowany, a mało nieuratowany. Uratowany mało dlaczego nie? Bo straciłem odłamek nederytu. A uratowany dlaczego? Bo mam jeszcze, mogę sobie jeszcze zrobić diaksowy kilof. A jakbym nie mógł, to już jest po prostu koniec gry. Przegrana, widzowie. Po prostu przegrana, jak wszystko straciłem. Ale nie straciłem. I teraz nie mogę zginąć. A! Nie! Nie, no nie, patrz tą grę, widzowie, no. Co za... Ale skam! Nie, no widzowie, no, do dupy jest Minecraft, no. Jaki skam. Muszę odzyskać te rzeczy, muszę.
Odzyskałem tylko diaksowy kilof. Reszta przepadła. Reszta przepadła, widzowie. Diaksowy kilof. Taki drogocenny miecz. Widzowie, nie wiem, co ja mam o tym sądzić. Straciłem po prostu odłamek nederytu. Straciłem, widzowie, wszystko. Nie wiem, czy ja, nie wiem, czy ja mam iść do nederu, jeszcze mnie zabiją. Nie przepadło, widzowie, wszystko. Najważniejsze odzyskałem, czyli diaksowy miecz, diaksowy kilo. Najważniejsze rzeczy odzyskałem. Ale nie... Nie wiem, co mam o tym sądzić, widzowie, to jest paranoja. Albo pójdę jeszcze do tego całego kolejnej wioski i zobaczę, czy mam. Nie, widzowie, przepadła ostatnia nadzieja. Przepadła ostatnia nadzieja. Przepadło po prostu wszystko. Diaksowy miecz. Diaksowy kilo przed. Nie wiem, co ja mam, widzowie, o tym. Dobra, kończę film na razie. Naprawdę nie mogę o tym sądzić nic. Pa, widzowie. Na